Dzień dobry, Edyta Paradowska. Witam Państwa serdecznie w PL1. Dziś moim i Państwa gościem jest dr Włodzimierz Bodnar, specjalista chorób płuc, pediatra, nazywany doktorem Judymem od amantadyny. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, mamy już lockdown w dwóch województwach. Proszę mi powiedzieć, jak pan sądzi, czy rozleje się on po reszcie kraju?
No jest to możliwe, no kwestia, ja nie decyduję o tym, dajmy na to tylko ministerstwo, jakie decyzje podejmie, to państwo zobaczycie akurat. <clears throat> Ja uważam, że <clears throat> zachorowań jest wszędzie dużo akurat i to samo w Przemyśle, aczkolwiek jeżeli ja obserwowałem ostatnio mapkę taką województwa podkarpackiego, gdzie powiat przemyski i Przemyśl ma chyba jeden z najniższych współczynników na Podkarpaciu. Wynika z tego powodu, że leczymy tych pacjentów, nie rozprzestrzenia się infekcja. Mało tego, to co ja powiedziałem wcześniej, wiele osób nie robi badań, testów, z tego względu, że boją się tej kwarantanny, która nic nie wnosi, szczerze mówiąc, akurat zamknięcia ich w domu, bo boję się wyjść do lekarza. Więc przychodzą do mnie, mając całą gamę objawów typowych, więc nie ma żadnej wątpliwości, że mają COVID-19. Jeżeli chcą, robią sobie później w czasie leczenia. I na tym to polega po prostu, bo chorobę się leczy, czy jest test dodatni, czy bez testu. To nie ma różnicy. Jeżeli mamy typowe kilkanaście objawów choroby z COVID-19, możemy z prawdopodobieństwem praktycznie 100% leczyć bez testów. To nie ma znaczenia.
Panie doktorze, proszę mi powiedzieć, czy dobrze w takim razie rozumiem, że według pana te dane o ilości zakażeń, które codziennie są publikowane, są wiarygodne?
Proszę Państwa, <clears throat> ktoś powiedział już kilka tygodni temu, nie pamiętam dokładnie nazwiska, ktoś nawet chyba z sanepidu wysoko postawionego, że jeżeli mamy na przykład podane 15 tysięcy, to trzeba liczyć 3, 4 lub 5 razy więcej po prostu. Po pierwsze, dlaczego tak się dzieje? <clears throat> Część nie robi testu, pewnie jest połowa, a część jest skąpo lub mało objawowych. Więc praktycznie to trzeba pomnożyć razy 5, razy 6, więc mówimy o skali rzeczywiście zakażeń na tym poziomie. Wtedy.
Panie doktorze, tak, po roku pana doświadczeń, każdego dnia przyjmuje pan około kilkadziesiąt osób chorych na koronawirusa.
Faktycznie.
Proszę mi powiedzieć, czy ta choroba jest rzeczywiście tak poważna, jak nam się o niej mówi?
To znaczy się, <clears throat> można rozważyć dwie kwestie.
Czy poważna? Poważna na objawach, jeżeli jest bardzo zaawansowaną chorobą. Jeżeli ktoś nie był u lekarza, nie był badany, dajmy na to, przychodzi do mnie 10, 12 czy tam 8 dobie choroby, rzeczywiście stan może być bardzo ciężki akurat, bo są tacy pacjenci, że w tak późnym czasie zgłaszają się do lekarza, bo jest tak zaawansowana, że praktycznie człowiek nie ma czym oddychać. To rzeczywiście mówimy o sytuacji bardzo niebezpiecznej dla życia czy zdrowia. Jeżeli to choroba jest <clears throat> na pierwszym etapie, objawy się nie rozwinęły, jest to jak każda choroba, można ją z powodzeniem leczyć. To co powiedziałem, im szybciej włączymy amantadynę, dajmy na to, tym szybciej choroba się wycofa i nie daje powikłań. Więc praktycznie podając amantynę w drugiej, trzeciej dobie choroby, z reguły nie potrzeba żadnych leków, wystarcza leki na przykład przeciwgorączkowe czy przeciwbólowe, jak mam na przykład ból pleców, i amantadyna w zupełności wystarcza. To co ja powiedziałem, nie ma takiej możliwości, że amantadyna <clears throat> nie działa <clears throat> na kogoś, a działa na innego. Jeżeli lek działa, to działa na każdą osobę i nie ma takiej innej opcji, że tak powiem. Owszem, są takie doniesienia, że ktoś bierze amantynę w szóstym dniu choroby i mówi tak, na mojej stronie, czułem się lepiej przez 2-3 dni, owszem, czyli to świadczy o odbiciu, czyli wirus zaczyna być mniej aktywny, aczkolwiek jakie zmiany płuca i inne powikłania były, które narastają w czasie po 4-5 dniach, choroba jakby się, nawrot choroby jest, nie choroby wirusowej, tylko powikłania po wirusie, prawda? Tak to wygląda najczęściej.
Panie doktorze, teraz w marcu to zwyczajowy jest taki okres, kiedy chorujemy, szczególnie dużo osób choruje na grypę, na anginę. Czy część z tych osób po prostu nie jest chora na grypę, a wszystko przypisujemy jako koronawirus?
Nie wiem, ja po prostu trudno mi wypowiadać się na podstawie testów, nie testów. Ja nie mam doświadczenia w diagnostykę, <clears throat> bo nie robię tej diagnostyki COVID-19. Wiemy, że 20% może być fałszywie dodatny, czujemy testów. Jak się do tego ma inne choroby, czy one się nakładają? Praktycznie większość osób, które przychodzi na przykład do mnie lub w Polsce mamy, kto nie robi testu, praktycznie ma COVID-19. Nie wiem, z czego to wynika, czy rzeczywiście tak jest, bo musimy się o to oprzeć. Więc załóżmy sobie, że testy są wiarygodne i rozbieżność jest, jak wszyscy wiemy, 20%, że tyle jest. Może i tyle jest choroby COVID-19. Mniej się mówi o grypie, nie wiem, z czego wynika, czy rzeczywiście jest mniej, czy się nakłada na chorobę COVID-19. No to trudno mi, w tej kwestii się muszą epidemiolodzy wypowiedzieć.
Panie doktorze, jak działa amantadyna? Dlaczego jest tak skuteczna?
Świetnie.
Proszę Państwa, ja nieraz mówiłem, <clears throat> nie jestem chemikiem, ale ze swoich obserwacji i wymianach poglądów z naukowcami typu chemii, typu dynamiki, która zajmuje się na przykład lekami, my nie wiemy do końca, ile mechanizmów amantadyna posiada. Pewnie wiele, <clears throat> ale między innymi to, co ja pisałem, na pewno zmiana środowiska komórki jest najważniejszym mechanizmem działania. Czy połączenie się białkowe, inne rzeczy przykładowo, czy mechanizmy, dajmy na to przeciwzapalne, to mówię, prawdopodobnie ma kilka mechanizmów. I dlaczego jest skuteczna? Bo <clears throat> to, co ja pisałem wcześniej, sama mutacja, czy to jest angielska, czy to jest jakaś inna, czy RPA, bo takie mamy już w Polsce doniesienia, że jest chyba i jedna, i druga mutacja i ta mutacja wcześniejsza. Amantadyna działa na wirusa skutecznie, nic się nie zmieniło. Tylko kwestia jest oczywiście, ta chyba angielska ma szybszą dynamikę, więc więcej powikłań jelitowych czy brzusznych, dajmy na to, od innej, aczkolwiek nie ma przeszkód, żeby leczyć amantadyną jedną i drugą, że tak powiem, mutację, nie ma żadnych przeszkód.
Ale czy możemy wytłumaczyć, czy możemy powiedzieć, co konkretnie amantadyna robi z wirusem, z koronawirusem?
Ja mówię, nie jestem chemikiem. Z moich doświadczeń i obserwacji wynika, że powoduje jego całkowitą inaktywację. Inaczej mówiąc, jeżeli zmienia wirusowi warunki, ten wirus nie jest w stanie się rozwijać w innych warunkach, jak do tej pory żył przykładowo. Nawet ingerencja lekami tego typu, bo ja uważam, że amantadyna nie działa tylko bezpośrednio na wirusa, działa też pośrednio, bo inaczej mówiąc, jeżeli zmienimy środowisko nawet w minimalnym stopniu, tak jak amantadyna zmienia środowisko chyba na bardziej zasadowe, z tego co ja mam doniesienia i tak mi się wydaje, że tak powiem w tym przypadku, ale to nauka do końca kiedyś to wszystko wyjaśni, to powiedzmy sobie tak, my nawet mając warunki osobnicze, czyli mamy na przykład, że tak powiem, czy to są zwierzęta, czy to są ludzie przykładowo, komórka jest bardzo podobna akurat, struktura komórki, gdybyśmy patrzyli się, jest zbliżona jedna do drugiej. Owszem, różni się pewnymi cechami, że tak powiem, w tym przypadku, ale teoretycznie, patrząc się na laika, wydaje mi się, że więcej ma pokrewieństwa niż różnic. A mimo wszystko na przykład zwierzęta nie chorują na tę samą chorobę, czyli ludzie. Czyli zmiana jakiegokolwiek środowiska powoduje, że wirus w innym środowisku nie może żyć. Tak samo amantadyna. Jest to związek, który w zupełności zmienia warunki wirusowi i on w tych warunkach nigdy nie żył i nie będzie żył. Więc mechanizm jest bardzo prosty. Inaczej mówiąc, jak zwiększyłem amantadynę z dawek małych na większe, dawki są wystarczające, żeby to środowisko zmienić, dlatego wirus się nie rozwija i dochodzi do całkowitej inaktywacji wirusa. W krótkim okresie, to co ja pisałem, nam trzeba 48 do 72 godzin, żeby wirusa ustabilizować w takim dużym stopniu, żeby organizm rzeczywiście to odczuwał.
Panie doktorze, jakie skutki uboczne ma amantadyna?
No, proszę Państwa, <clears throat> takie pytanie się non-stop powtarza, bezsensowne. Rozgraniczmy sobie dwie rzeczy. Uboczne, a niepożądane. Bo ciągle to, co się wymienia, to są tak zwane objawy niepożądane. Ja przez 30 lat nie pamiętam, jak leczyłem amantadyną. Owszem, mniejsza dawka, ale to były pół dawki z tego. Nie pamiętam, żebym cokolwiek komuś uszkodził, bo mówi tak, objawy uboczne to cośmy uszkodzili, prawda? Czyli nie ma takich doniesień. <clears throat> Nawet nikt w Polsce się nie powiedział, nie odważył się powiedzieć tak, że są objawy, są powikłania, czyli objawy, to co pani powiedziała zaraz, niepożądane, tylko uboczne. Nikt nie powiedział objawów ubocznych. Wszyscy mówią o niepożądanych. Więc objawy niepożądane, owszem, występują po amantadynie, ale objawy niepożądane polegają na tym, że coś się wydarza, czego nie chcemy, dajmy na to. Czy to będzie pobudzenie, czy to będzie jakieś podwójne widzenie, dajmy na to, czy to są zaburzenia spania i tak dalej, czy to są jakieś tam wymioty, coś innego. Odstawiamy amantadynę na parę godzin, wypłukuje się, wszystko wraca do normy. Czy to jest arytmia, dajmy na to. Więc na szczęście lek jest praktycznie prawie doskonały, bo strukturę ma zbliżoną do struktury diamentu. To nieraz pisaliśmy w tych swoich artykułach i chemicznie to udowodnione, że lek się nie kumuluje, nie odkłada w komórce. Więc odstawiając lek, on się wypłucze całkowicie. On nie przechodzi praktycznie przez wątrobę. W nerkach się tylko, przez nerki się wydziela, dlatego dajemy dużo płynów pacjentowi, że on działa na komórkę rzeczywiście, na wirusa w tym przypadku. Wypłukuje się świetnie, nie dostając żadnych następstw tej komórce, proszę Państwa, więc praktycznie nie ma tu mechanizmów uszkodzenia organizmu, dajmy na to. Owszem, mamy chore nerki, mamy ograniczenia, dajmy na to, prawda? Po to dajemy dużo płynów, żeby ona się świetnie wypłukiwała, więc praktycznie nie mówimy tu o objawach ubocznych, tylko niepożądanych. Każdy lek, nie ma takiego leku na świecie, żeby nie miał objawów niepożądanych, proszę Państwa, a mało tego, wiele leków ma objawy uboczne. To jest, o tym rozmawiamy.
Dobrze. Panie doktorze, od roku mówi pan o cudownym działaniu amantadyny. Wyleczył pan z tego, co czytałam, około 1000 osób.
Proszę Panią, konkretne następne stwierdzenie. <clears throat> Ja już powiedziałem chyba 3 miesiące temu, że nie będę już wymieniał ile osób. Myślę sobie, że dużo, dużo, dużo więcej. Dajmy na to. To nie chodzi o liczby, bo nie będziemy stwierdzać, że mamy 100 więcej, 200 więcej. To już nie o to chodzi. Proszę Państwa, od października, jak opublikowałem, rzeczywiście kropla drąży skałę i rzeczywiście zrobiliśmy bardzo wiele. Rzeczywiście doprowadziliśmy do badań amantadyny, którym sam nie mogłem zrobić, a przez klinikę, bo w myśl prawa komisji, że tak powiem, nie mogę sam badań zrobić, bo nie spełniam żadnych warunków, dajmy na to. Nawet słyszałem wypowiedź pana profesora Rejdaka, przecież miał ruszyć kiedy już? W grudniu miał ruszyć, jeszcze nie ruszył. Powiedział ostatnio chyba 2 dni temu, że ugrzęzł w procedurach. Jeżeli klinika, którą prowadzi, dajmy na to, ugrzęzła w procedurach, których nie może przeskoczyć, o czym my będziemy rozmawiać? Jaki komentarz jest prawdziwy, że tak powiem, tylko oczernianie było mojej osoby. Na szczęście to się w tej chwili unormowało. Nikt publicznie nie mówi krytycznie, praktycznie albo się stara nie mówić o mojej osobie. Uważam, że jest jakiś konsensus. Rzeczywiście ja też nie będę tutaj wracał do tematów za i przeciw, które się wydarzały w Polsce naukowcami, bo nie o to chodzi.
Zmierzałam do tego, żeby zapytać, jak możemy zdobyć amantadynę? W aptekach jej nie ma.
Proszę Państwa, zdobywamy ją na receptę <clears throat> lub przewozimy za granicę. W Hiszpanii była bez recepty i chyba w dalszym ciągu są takie miejsca, że można je kupić. W całym Egipcie, w Indiach, Chinach jest bez recepty, bez ograniczeń w tym przypadku. Prawda? Jeżeli mówimy o amantadynie na receptę, w Przemyślu jest pod dostatkiem. Akurat takie szczęśliwie było, że hurtownie dostarczyły mi sporo tego leku. Nie wiem jak długo, na razie mamy ją pod dostatkiem, więc praktycznie nie ma dostępu. Ja słyszałem, że jest w Krakowie, w Łodzi na pewno jest. Może nie w wszystkich miastach, ale w miarę to się poprawiło, że tak powiem. Nie, na pewno w całej Polsce jej nie ma, ale jest lepiej jak było.
A czy lekarze mają problemy z wypisywaniem amantadyny na receptę?
Pani redaktor, według mojej wiadomości, wiadomości ministerstwa, lekarz nie ma żadnych przeszkód, <clears throat> żeby taką receptę napisać. Pan minister wyraźnie chyba koniec listopada, koniec, przepraszam, chyba listopada, nie pamiętam, napisał, że każdy lekarz może stosować leki poza wskazaniami, jeżeli będzie miał na to odpowiednie doświadczenie, wiedzę, nie ma żadnych przeszkód, żeby napisać amantadynę przez lekarza. I mówienie, że nie mogę sobie pisać leku, bo coś mi się konsekwencje, nie ma takich przeszkód. Lek oczywiście pisany na 100%, bo rzeczywiście konsekwencje mocno wyciągnięte, jeżeli piszemy bez Parkinsona, lek refundowany. Okej, lek nierefundowany nie podlega jakiejkolwiek tutaj dystrybucji, kontrolom poza Ministerstwem Zdrowia, więc można go dowoli pisać.
Panie doktorze, jak już ten lek zdobędziemy, czy możemy się nim leczyć sami?
Proszę Państwa, <clears throat> to teoretycznie wielu pacjentów tak robi. Dlaczego tak się stało? Stało się, że ten pacjent, pogarszając się sam sobą, sięga po lek po prostu w akcji desperacji, że tak powiem w tym przypadku. Ja uważam, że nie powinien się <clears throat> leczyć sam, z tego względu, że to, co powiedziałem wcześniej na początku, objawy choroby, dajmy na to, są podstępne. Czasami mamy takie przypadki, że od 2 dni od pierwszych objawów ktoś ma zapalenie płuc. Takie są rzadkie, ale są takie przypadki. Teraz tak, lecząc amantadynę, poczujemy ulgę, bo ona na wirusa zadziała. <clears throat> Natomiast <clears throat> Natomiast powikłania się będą rozwijać w tym przypadku, prawda? I dlatego uważam, że w każdym wypadku pacjent musi być posłuchany przez lekarza, zbadany. No, są kłopoty rzeczywiście z tym w Polsce. Nie ja jestem temu winien, tylko system, który doprowadził do tego, że są przychodnie bardzo często zamknięte, pacjent nie ma dostępu. I teraz tak, pacjent nie jest w stanie określić sam do końca, nie będąc lekarzem, stanu swego zdrowia. Dlatego apelowałem, żeby nie uśpić tej czujności, bo on się momentalnie zawsze lepiej poczuje, jeżeli nie będzie miał powikłań, to sam się może wyleczyć teoretycznie, ale jak będzie miał powikłań, żeby nie zgubić jego czujności, że przeoczył zapalenie płuc, gdzie konsekwencje nie mogą być nieubłagane. W tym przypadku nie lecząc powikłań automatycznie, bo my leczymy, jak są powikłania, wielokierunkowo, nie tylko amantadyną, bo mówię, pierwszy etap 2, 3, 4 dni choroby, w większości amantadyna plus leki na gorączkę wystarczają, natomiast w powikłaniach już jest leczenie wielokierunkowe, czy to będzie heparyna drobnocząsteczkowa, czy to będą jakieś leki przeciwkaszlowe, czy to będą leki rozkurczowe, czy wiele innych leków, czy są leki przy brzuchach i tak dalej. To wszystko ma znaczenie, od tego jest medycyna, od tego medycyna określa, jak leczymy daną chorobę. Wiadomo, że tak.
No czyli patrząc na dzisiejszą rzeczywistość, kiedy tak naprawdę lekarze nas łączą przez teleporady, mimo wszystko może lepiej sięgnąć po amantadynę, a po wyleczeniu, po tych 3-4 dniach pójść do lekarza, dobijać się do lekarza i prosić o posłuchanie.
No jest to jakiś konsensus teoretycznie, choć tak nie powinno być, absolutnie nie. Ja powiem inaczej. Ja nie rozumiem tu apeli Ministerstwa Zdrowia, że pacjenci zbyt późno się trafiają do szpitala w stanie ciężkim. No ale to polega na tym, wiele razy mamy sytuację, przyjeżdża pogotowie, bo wiadomo, że jakieś obłożenie jest większe czy mniejsze w szpitalu, dajmy na to, prawda? I przyjeżdża, bada pacjenta, pan jest za dobry, pana nie weźmiemy. Więc pacjent się pogarsza samoistnie i trafia w sytuacji krytycznej do szpitala, że tak powiem, zgodnie wolą, zgodnie z założeniami, że tak powiem, błędnie przyjętymi doradców, dajmy na to, prawda? I dlatego to tak wygląda w Polsce po prostu. Nie jest to wina pacjenta, nie jest to jakby wina do końca w pierwszym etapie, dajmy na jednostek, tylko taka jest rzeczywiście decyzyjność. Przecież mieliśmy wytycznej Rady Medycznej, że aha, czekamy, paracetamol i inne rzeczy, przykładowo, pytamy się na co, więc pacjent jest chory, dajmy na to. Lekarz do niej dzwoni, ma pani test? Nie mam testu, więc robimy test. <clears throat> Pacjent robi sobie test, prawda? I teraz tak, wynik jest dodatni, więc lekarz mówi tak, no pan nie ma test, to ja pana nie zbadam. To proszę co robić? Czekać. Jak się pan pogorszy, na pogotowie. No to jest błędne koło, które sami zatoczyło Ministerstwo Zdrowia, którego z tego nie wyszło do tej pory. Ja apelowałem tyle razy, pisałem tyle artykułów, no ale to nie zmieniło się nic w tej kwestii.
No właśnie, nie zmieniło się nic. Panie doktorze, chciałabym też zapytać o szczepienia na COVID. U pana w pana prywatnej przychodni te szczepienia są wykonywane. Czy to oznacza, że pan uważa, że szczepionka jest bezpieczna?
Proszę Państwa, macie zapewnienia tak wielu znakomitych, że tak powiem, przedstawicieli władzy i przedstawicieli, którzy zajmują się szczepionkami. Nie wiem, my szczepimy. Na razie na szczęście w Przemyślu nie było jakichś tam wielkich powikłań. Są różne głosy, które do mnie dochodzą w tym przypadku. Nie ja badałem tych pacjentów, nie ja szczepiłem, trudno się wypowiadać. Słyszę, że były jakieś powikłania, były jakieś zgony. Nie wiem, czy po szczepionce, czy to się nałożyło. Nie wiem, macie Państwo wiele doniesień ze świata, z kraju akurat. Ja w tej kwestii się wolę nie wypowiadać.
Stop NOP, Stowarzyszenie Stop NOP mówi, że od stycznia bezpośrednio po przyjęciu szczepionki, dzień, dwa, trzy dni po szczepionce umarło aż 78 osób w Polsce.
Są takie doniesienia, choć mówię, ja inaczej mówiąc, ja mówię o tym, co ja robię, dajmy na to. Natomiast w tym przypadku trudno mi się wypowiadać zaocznie za kogoś i za coś przykładowo. No to jest, dla mnie byłoby nieetycznie niezrozumiałe, żebym się tej kwestii wypowiadał akurat. Mówię, gdybym miał przypadek osobisty. Owszem, mam takie przypadki po szczepieniach, które trafiają do mnie, nawet mają zapalenie płuc, czy coś się nałożyło, czy nie wiem, są po szczepionkach jakieś reakcje, nie wiem, wiele czynników na to się składa i mówię sytuacji, no trudno mi się tej kwestii wypowiedzieć do końca.
Panie doktorze, to ostatnie pytanie. Proszę mi powiedzieć, czy wierzy pan w to, że to szaleństwo się któregoś dnia skończy?
Proszę Państwa, powinno się skończyć, bo inaczej mówiąc, prawdopodobnie świat chyba się troszeczkę inaczej ustawi. Miejmy nadzieję, że będą czekać na lek. Pan profesor Fal, Andrzej Fal, napisał chyba 7 marca piękny artykuł, który mówi, w tej chwili wspomniał o mutacji brazylijskiej. Przytoczył miasto Manaus w Brazylii, gdzie w tamtym roku aż 70% przechorowało ludzi SARS-CoV, czyli chorobę COVID-19 i wydawało się, że odporność będzie ich wystarczająca, tak zwana stadna. Okazało się coś innego, że tam doszło do mutacji wirusa, który, co się okazało, jest bardziej odporny na cokolwiek nawet niż ten kalifornijski wirus w Ameryce. I co się okazało, że jest odporny od 4 do 8 razy, on cytuję jego słowa, i że rzeczywiście z tego doniesienia jego wykazuje się, że ani szczepionka wektorowa, ani szczepionka mRNA mogą być nieskuteczne. Odporność wirusa jest 4 do 8 razy większa, więc praktycznie przeciwciała, które są wytworzone po szczepionce czy po chorobie, w ogóle nie oddziałują na wirusa przykładowo. Więc uważam, że stoimy w sytuacji przymusowej, że jesteśmy na etapie szukania leków.
Wspomniał pan o kolejnej mutacji, tak? Brazylijskiej, RPA. To brzmi trochę przerażająco.
No, <clears throat> był taki artykuł, czy zdążymy, czy obronimy się i profesor Fal mówi, to jest chyba alergolog, pulmonolog z Warszawy, profesor akurat chyba, Andrzej Fal napisał ten artykuł, rzeczywiście wczoraj go czytałem, bo ja śledzę wszystkie doniesienia, komentarze i tak dalej, więc staram się być na bieżąco wielu doniesieniami, bo to jest ważne w leczeniu i tak dalej. Dlatego mówię, są takie doniesienia, są już w takiej chwili. Na szczęście było powiedziane, że ta niby bardzo ciężka, znaczy bardzo, że tak powiem, mutacja, która daje ciężkie powikłania i nie daje się leczeniu tak prosto, akurat w tym przypadku jest niebezpieczna dla świata w tym przypadku, ale myślę sobie, że prawdopodobnie też amantadyna na niego zadziała, bo ja wspominałem wcześniej, że mutacja wirusa nie obroni się przed amantadyną, bo amantadyna działa zawsze na wirusa, nawet gdyby zmienia swoją mutację antygenowość, to jednak jest to ten sam wirus. A <clears throat> zmieniając środowisko, wirus zawsze się podda amantadynie z tego względu, że on jest tym samym wirusem. Czyli nie może żyć w innym środowisku. Musiałby zmienić całkowicie strukturę w tym przypadku. Dlatego jestem pewny swego. Uważam, że, bo ja powiem inaczej. Jestem w tej chwili chyba, śledziłem taką listę, w tej chwili może to jako chwalenie wygląda, jestem na liście chyba 160 lekarzy na świecie wymieniony, jako leczy chorobę COVID-19, przy czym wszyscy są na inwermektynie lub hydrochlorochinie. Natomiast jestem jedynym lekarzem, który leczy amantadyną na świecie w tym przypadku. Uważam, że amantadyna ma rzeczywiście właściwości niesamowite. To co ja powiedziałem, wielu mechanizmów nie znamy, bo my czasami mając nawet wiele sytuacji, nie znamy do końca mechanizmów niektórych leków. Wiemy, że działają przykładowo, a do końca nie wiemy, jak działają, dlaczego działają. Natomiast amantadyna jest rzeczywiście związkiem ciekawym akurat i, że tak powiem, organicznym, które się nie metabolizuje, jest bezpiecznym. Dlatego tu możliwości są bardzo duże i ciekawe.
Nie jest nam groźna żadna mutacja dzięki amantadynie. Tak optymistycznie skończmy tą rozmowę. Panie doktorze, bardzo panu dziękuję. Dziękuję państwu i zapraszamy do PL1.
Dziękuję pani.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.